Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję gry od wydawnictwa Egmont Recto Verso. Buduj imprezowo. Skierowana jest dla graczy w wieku 8+, dla 2 do 6 osób i średnia rozgrywka, jak możemy tutaj zobaczyć, trwa 30 minut. Bardzo duże pudełko, wysokie, które jest również planszą do gry. W pudełku mamy dwustronną planszę z wycięciem, w które będziemy wkładać kartę. W pudełku mamy takie fajne przegródki, mamy tutaj bardzo dużo żetonów punktacji, od jedynki w srebrnych do 20 w złotych, co jest bardzo ważne. Warto przed rozpakowaniem gry przeczytać instrukcję, bo mamy tam zaznaczone, żeby nie wyrzucać wyprasek, z których wyciągniemy nasze żetony. Zobaczcie, zresztą one tutaj mają znaczki, więc zawsze zaglądajcie na te wypraski, czy nie ma informacji. Tutaj jest wykrzyknik w trójkącie, aby tych czterech wyprasek, które tutaj mamy, nie wyrzucać. Musimy je włożyć na spód pudełka i na to wkładamy plastikowy środek i w ten sposób mamy przygotowaną przestrzeń do gry. Plansza jest dwustronna. Tutaj mamy stronę dla dwóch graczy, to jest gra kooperacyjna, a tutaj jest od 3 do 6 graczy. Zawsze dwie osoby ze sobą budują, czyli nawet jeżeli gramy w 3 i więcej graczy, to po dwóch stronach planszy będą dwie osoby siedziały. Tutaj jest wycięcie, które umieszczamy nad wycięciem w wyprasce. W zestawie mamy drewniane, bardzo fajnej jakości, to już od razu widać, klocki różnokolorowe o różnych kształtach, które to klocki będziemy wykorzystywać do budowy naszych niesamowitych budowli. Mamy karty z zadaniami z błękitnym tłem, to są karty łatwiejsze, oraz z fioletowym tłem, to są karty trudniejsze. Mamy tutaj również żetony gracza, takie duże żetony oraz mniejsze, 5 mniejszych żetonów. Każdy z graczy wybiera swój kolor. Ja sobie może wezmę niebieski. Będą jeszcze ze mną grać gracze zielony i fioletowy. I oprócz mojego wielkiego niebieskiego okienka biorę również po małym żetonie z kolorów innych graczy i te żetony zostawiam sobie odwrócone, tak żeby nie było widać, co tam jest. Za sprawą tych żetonów będziemy losować naszego partnera na daną rundę. Zacznijmy grę od kart łatwiejszych. W wersji łatwiejszej odkładamy czerwony klocek. On nam tutaj potrzebny nie będzie. Wszystkie inne klocki, które znajdują się przy planszy, musimy wykorzystać do budowli tego, co znajdzie się na naszej karcie. Ja siadam z tej strony, po przeciwnej stronie siada gracz, którego wylosuję, czyli gracz zielony zostaje moim partnerem w tej rundzie, a gracz fioletowy włącza stoper, który na końcu będzie nam wskazywał, jak dużo punktów zdobędziemy. I ja już sobie zostawię odkryty ten żeton, ponieważ w jednej z kolejnych rund będę grać z graczem fioletowym. Chodzi o to, aby każdy zagrał z każdym i na końcu będziemy sprawdzać, który z graczy ma najwięcej punktów. Na boku pudełka mamy punktację. Zobaczcie, im dłuższy czas układania tutaj, tym mniej punktów będziemy zdobywać. No dobrze, jestem już gotowa do gry. Mój przeciwnik zielony również jest gotowy z drugiej strony. Odsuniemy sobie te żetony, bo będę Wam pokazywać grę zarówno z mojej perspektywy, jak i z perspektywy osoby, która siedzi naprzeciwko. Gracz, który nie gra, bierze kartę z niebieskim tłem, zakrywa ją z dwóch stron i po włożeniu na 3-4 odkrywa tak, żebyśmy widzieli każdy swoją stronę. Zobaczcie, u mnie wygląda to tak, a u gracza numer 2 wygląda to tak. To, co tutaj widzicie, ta ścianka musi być widoczna od jego strony. Z mojej strony musi być widoczna taka ścianka. Jeżeli ja tutaj spojrzę prosto na planszę, muszę zobaczyć dokładnie to. Oczywiście to nie musi być w jednej linii, mogą to być, klocki mogą wystawać do przodu, czy być cofnięte, ale muszą być dokładnie tak widoczne. Ani mniej, ani więcej. Ja chcę położyć klocek fioletowy gdzieś tutaj na przedzie. Konsultuję z graczem numer 2, czy on widzi u siebie fioletowy klocek? Nie. No dobrze, czyli ja zostawiam go w ten sposób tutaj ułożony, a gracz numer 2 zaczyna układać od swojej strony i chcę położyć sobie tutaj pomarańczowy klocek. Ja w tym momencie muszę mu powiedzieć, czy u mnie ten pomarańczowy klocek widać gdzieś, czy nie. Sprawdźmy. Nie, u mnie na fioletowym leży żółty, a to oznacza, że gracz może sobie w ten sposób tutaj postawić pomarańczowy klocek. To nie jest prosta gra. Jest to gra, przy której trzeba się nakombinować, trzeba ze sobą rozmawiać, słuchać się nawzajem.
i kombinować, jak to razem ułożyć. Kto pierwszy zobaczy ten właśnie wzór po swojej stronie, mówi recto, a druga osoba, jeżeli również zobaczy po swojej stronie daną budowlę, mówi verso i wtedy zatrzymujemy stoper i podliczamy punkty. Ale jak możemy przeczytać w instrukcji, niedopuszczalne jest, aby znajdowała się pusta przestrzeń pod klockami, dlatego u mnie niestety się znajduje. Ale szczerze Wam powiem, że ja już tu się tak nakombinowałam i nie mogę wymyśleć, jak mam to zrobić. Zresztą samemu to jest trochę gorzej niż w dwie osoby, bo zawsze co dwie głowy to nie jedna i w dwie osoby jakoś dużo fajniej i lepiej się tworzy te konstrukcje i układa. Jeżeli gramy w dwie osoby, to mamy tutaj, zobaczcie, miejsca, jest 7 stopni i mamy tutaj żeton z koroną, który będzie pełnił funkcję pionka. Będziemy razem zaliczać 7 rund i jeżeli zdobędziemy odpowiednią ilość punktów, no to zyskujemy miano króla konstruowania. W wersji fioletowej mamy jeszcze taki duży czerwony klocek i muszę przyznać, że to jest naprawdę trudna gra, to znaczy trudna w takim sensie, że trzeba się nakombinować bardzo dużo. Nie przychodzi ta budowa wcale łatwo i myślę, że nie tylko w gronie dzieci będziecie się świetnie z Recto Verso bawić. Wykonanie poszczególnych elementów moim zdaniem jest bardzo fajne. Zobaczcie, ile tych żetonów tutaj wszystkich mamy. Zresztą na blogu są zdjęcia, zajrzyjcie, tam też wszystko możecie zobaczyć. Są oczywiście karty, jak to karty są elastyczne, giętkie, no ale to nie jest gra dla małych dzieci, także myślę, że nie trzeba tutaj za wiele na ten temat powiadać. Klocki są świetne, drewniane. Na razie nam jeszcze tutaj żaden kolor z nich nie zszedł, ale myślę, że będzie ok, również po kilkudziesięciu, kilkuset może rozgrywkach. No i tak to wszystko tutaj wygląda. O Recto Verso przeczytacie również co nieco na blogu, gdzie Was bardzo gorąco zapraszam. A ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.